Jak tam przebudowa Mostu Grunwaldzkiego i budowa kładki Kazimierz Ludwinów, gdzie powstaje już środkowa część? Zobaczmy to wszystko w sierpniu 2025. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy PKP oraz bilety kolejowe.
Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam już teraz na kolejny materiał z krakowskich inwestycji. Tym razem już pełnoprawny, krótki film z Mostu Grunwaldzkiego i z kładki Kazimierz Ludwinów, która jest realizowana obok. Więc bez zbędnego gadania zaczynamy oczywiście od Mostu Grunwaldzkiego, który jest aktualnie wyłączony z użytkowania. Cała przebudowa to chodzi oczywiście o płytę mostową, która ma być po prostu wzmocniona, by mogła służyć przez kolejne kilkanaście lat. Co ważne, na czas oczywiście prac w tym miejscu tory tramwajowe są bez tramwajów, nie ma też przejazdu dla samochodów, a część piesza i rowerowa zostały ściśnięte do wspólnego ciągu pieszo-rowerowego po tylko wyłącznie jednej stronie, która aktualnie jest jeszcze nieprzebudowane. Aktualnie widzimy też, że dosyć duży tam jest ruch cały czas przetaczany. Z góry jeszcze lepiej to widać, jeżeli chodzi o te ciągi piesze, które są dosyć mocno wykorzystywane, jak i również ciągi podwodne, ciągi wodne, które się znajdują na dole, no i oczywiście przejście po jednej i po drugiej stronie wzdłuż Wisły. Co ważne, prace mają charakter właściwie remontu bardziej, chociaż takiej bardziej trochę też przebudowy. W ramach aktualnych etapów, które są tutaj realizowane, właściwie w ramach aktualnych prac, które tutaj są aktualnie realizowane, możemy zaobserwować, że na samej konstrukcji nowej mostowej trwają dalsze prace przy zbrojeniu. Poprzednio widzieliśmy wystające zbrojenia z samej płyty już dolnej mostu. Teraz widzimy, że na samej części, gdzie będzie już docelowo jezdnia i gdzie właśnie będą montowane tory tramwajowe, pojawia się dalsza warstwa, jeżeli chodzi o zbrojenie. Później to oczywiście wszystko będzie betonowane. No i w tym miejscu mamy już przygotowane miejsce pod nowe szyny tramwajowe. Tak, w tych korytach będą właśnie te szyny wkładane na całej długości. Te koryta mniej więcej się już ciągną na całej długości nowej konstrukcji mostowej pomiędzy jednym a drugim brzegiem. Tu same stare tory się kończą i są aktualnie zasypane pod trochę stertą gruzu, która się tutaj jeszcze znajduje ze starej konstrukcji. No i tak to mniej więcej się prezentuje. Te ujęcie nagrywałem wieczorkiem, więc no nic dziwnego, że właściwie już nikogo nie było na budowie. No i co ważne, pod samą częścią torowo-tramwajową w tym miejscu mamy ciepłociąg, który się ciągnie. To jest jeden z tych też trudniejszych elementów, który musiał być w tym miejscu przebudowany w ramach tej inwestycji. Zresztą to zobaczymy na końcu części wiaduktowo-mostowej. A dokładniej w tym miejscu, jak tam się kończy most, widzimy ten ciepłociąg, te dwie rury ciepłownicze, które się po prostu przechodzą w dalszą część już podziemną, która się dalej tam po prostu skrywa pod spodem. Także tak, taka ciekawostka. Dalej te tory tramwajowe oczywiście są nieprzebudowane, one tylko wyłącznie są na przyczółkach i na samej konstrukcji mostowej wymienione. No i jeszcze raz z tej perspektywy możemy zaobserwować właśnie, jak ten ciepłociąg już wchodzi w dalszą część podziemną wzdłuż samych bulwarów i wzdłuż samej Wisły w tym miejscu. No oczywiście ciepłociąg był przebudowany teraz, no bo w innym momencie nie może być realizowany.
Z uwagi na to, że teraz jest po prostu wykorzystywany w mniejszym natężeniu, natomiast w okresie grzewczym, no to siłą rzeczy nie może być tymczasowych sytuacji, jeżeli chodzi o funkcjonowanie, a przynajmniej musiałoby być bardzo duże i bardziej kosztowne. Także takie ciekawostki. Tu z kolei widzimy, że już nowy bankiet boczny troszeczkę bardziej się zarysowuje. Oczywiście samo odwodnienie całej płyty wiaduktowej jeszcze w tym miejscu nie istnieje na pełnej długości mostu, ale jest to wiadome, że za jakiś czas będzie trzeba przerzucić część pieszo-rowerową na nową już konstrukcję, by można było wyburzyć całą starą i tamtą też część po prostu przebudować. Więc w ramach wszystkich etapów oczywiście funkcjonalność dla pieszych i rowerzystów ma być utrzymana, natomiast no, na razie cały czas tamta po prostu część nie została jeszcze wyremontowana. Co ważne jeszcze z innych aspektów, tramwaje cały czas dojeżdżają do samego ronda, który się znajduje obok, zmieniają swój kierunek za pomocą tramwajów dwukierunkowych na rozjeździe nakładkowym. Jest to dosyć ciekawa sytuacja, gdyż tramwaje, które zmieniają swój kierunek, są na środku ronda, po prostu dookoła nich odbywa się cały ruch i po jednym torze przejeżdżają w obydwu kierunkach, także taka ciekawostka. No a sam most ma być oddany do użytku jakoś w 2026 roku, czyli jeszcze oczywiście przez najbliższy czas, przez najbliższe kilka miesięcy prace w tym miejscu będą realizowane. Także jeszcze troszeczkę będzie trzeba się przemęczyć bez tego ruchu głównie samochodowego, no i tramwajowego, no a później kolejne prace remontowe będą realizowane w różnych częściach całego miasta. Także spokojnie, coś się kończy, coś się zaczyna. Tymczasem obok jest inna inwestycja, która jest również realizowana przez Kraków. Chodzi mi oczywiście o kładkę nową, pieszo-rowerową, która swoim kształtem naprawdę będzie, no, rzucać na kolana, przyznam wam. Kładka Kazimierz Ludwinów, która się znajduje w tej części nad Wisłą w Krakowie. No, tam były problemy, jeżeli chodzi o pierwotnie widoki i żeby faktycznie Kraków nie był wykreślony z różnych rejestrów, jeżeli chodzi o części zabytkowe. Ostatecznie chyba cały czas tam to jest nierozwiązane. Chodzi o to, że kładka jest trochę za wysoka i będzie po prostu zaburzać widoki stąd na Wawel, ale według mnie z tego punktu widokowego na górze będzie bardzo ładny widok na Wawel. No ale to już oczywiście kwestia sporna, no i też wedle własnego uznania. Co ważne, sama budowa, podobnie jak tamta, już nie miała pracowników w godzinach wieczornych, koło godziny 18, jak nagrywałem te ujęcia. Natomiast istotne jest to, że nowa kładka ma już pełną konstrukcję połączoną, co widzieliśmy w poprzednim materiale, ale teraz mamy również część środkową, która zaczyna się powoli rozpościerać z jednego i drugiego brzegu. Co ważne, ta część będzie wyjątkowa i inna niż zazwyczaj na kładkach, które kojarzycie, bo dwie boczne części są normalne, w sensie są po prostu łączą jedną i drugą część, jeżeli chodzi o Wisłę. Widzimy, że są równe, nie są pod żadną górką zbytnio dużą, natomiast ta środkowa część będzie się opierać na tych dwóch zwykłych podporach. I ta środkowa będzie najpierw schodzić w dół od tej strony, później będzie schodzić schodami na górę a później ponownie schodzić na dół. Jestem ciekawy, jak to będzie później z samymi statkami, które będą przepływać pod nim. Domyślam się, że pewnie będzie jakieś ograniczenie, jeżeli chodzi o daną lokalizację, gdyż będzie można zahaczyć o sam most, bo będzie dosyć nisko zawieszony nad taflą wody. Natomiast co jest istotne, to faktycznie ta środkowa część się tutaj zaczęła powoli pojawiać i za chwilę na bliższych ujęciach zobaczycie miejsca do podłączenia pomiędzy tymi dwoma bocznymi przęsłami, które tutaj już są właściwie gotowe i łączą obydwa brzegi. Co ważne, sama kładka jest realizowana teraz. Prace przy niej trwają już od właściwie ponad roku, z tego co kojarzę, nawet może i więcej. Natomiast sama przeprawa ma być oddana do użytku mniej więcej za rok, czyli jakoś w połowie 2026 roku, więc sobie jeszcze chwilę poczekamy. No bo po prostu też cały teren trzeba przygotować, no i też zrobić tutaj wszystkie barierki, balustrady, zrobić wszystkie schodki, połączyć całą konstrukcję, zespawać. No to jest nie szybka operacja. W tym miejscu właśnie widzimy, jak tymczasowo na siłownikach jest jeszcze utrzymywane to. Tu mamy łączenia właśnie części dolnej, która w tym miejscu będzie zrealizowana, a następnie widzimy część środkowa, która właśnie będzie wchodzić schodami z części dolnej. Tu będą schodki i będziemy wchodzić na górę. Ten łącznik został już tu zrealizowany, a następnie widzimy łączniki, które będą podtrzymywać tą konstrukcję na samej górze i tędy właśnie będziemy już schodzić schodami na dół. Tak, będą schody. Przyznam wam, że schody na kładce, na samym środku kładki to czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Ogólnie tak fikuśnego kształtu jeszcze nie widziałem. Wizualizację wam pokazywałem w poprzednim materiale, ale przyznam wam, że jestem to ciekawy, jak to będzie wyglądać ostatecznie. Ogólnie całość wygląda lepiej niż pierwotnie, gdyż jest już teraz po prostu na całej długości zamalowana, jeżeli chodzi o ten kolor biały. Pierwotnie oczywiście jeszcze było widać miejsce do samego spawania, teraz już jest wszystko schowane, no bo cała konstrukcja jest już w pełni połączona. No i taka tutaj inwestycja jest też realizowana właśnie w Krakowie nad Wisłą. Tymczasem, jeśli taki materiał wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów, kliknijcie przy subskrybuj i ten dziwny smoczek. Jak zawsze was również oczywiście zachęcam do zostania patronami Awizonosza, patronatu / Awizonosz. Kolejny film z tej konkretnej inwestycji powinien się pojawić za miesiąc, no bo filmy z inwestycji nadwiślanych w Krakowie chcę wam pokazywać co miesiąc, gdyż tutaj te postępy, jeżeli chodzi o Most Grunwaldzki, jeżeli chodzi o tą kładkę, są realizowane szybciej. No i są bardziej widowiskowe, a też po prostu filmy są krótsze, żebym mógł po prostu szybciej o danych konkretach wam tutaj opowiadać. Co ważne, same części zwykłe będą częścią pieszo-rowerową, albo tylko wyłącznie częścią rowerową, bądź też częścią tylko wyłącznie pieszą. Natomiast górna część oczywiście będzie tylko wyłącznie dla pieszych, no bo będą schody. Znaczy nikt normalny by nie chciał jeździć tutaj po schodach i jeszcze mieć możliwość wpadnięcia do Wisły. Tym bardziej, że można by się przy okazji skręcić sobie co najmniej kilka kości. Także tak, takie ciekawostki, jeżeli chodzi o inwestycje krakowskie, prosto tutaj właśnie z nad Wisły. Tymczasem do zobaczenia w kolejnych materiałach na moim kanale, no i oczywiście również z Krakowa, między innymi na przebudowie Kocmyrzowskiej, na budowie tramwaju do Mistrzejowic, czy na budowie wschodniej obwodnicy Krakowa. No i mam nadzieję, że niedługo już w kolejnych też jeszcze krakowskich inwestycjach. Cześć!